Masz akcję MiŚOT?
Posiadam, posiadam.
W pierwszym czy w drugim rozdaniu?
W pierwszym rozdaniu.
Co cię do tego przekonało?
E, myślę, że po części gdzieś tam myśl z tyłu głowy bezpieczeństwa, że jednak będę miał może jakiś realny wpływ na to, jak ta spółka będzie działać, a poza tym, że ta spółka zostanie w naszych rękach, tak? Czyli małych operatorów.
Ma pan akcję MiŚOT?
Mamy.
Mhm. Dlaczego je chciałeś mieć i dlaczego je masz?
No mamy je dlatego, no, że chcemy razem tworzyć projekt i uczestniczyć w tym, co się dzieje, a dzieje się dużo.
Masz akcję MiŚOT?
Oczywiście, że tak. I jakby, jak, jak, jakby się i w każdym, i jakby się dało, to bym kupił ile się da.
W pierwszej, w pierwszej, w pierwszym rzucie czy drugim? Teraz jak to, jak to widzisz, idzie w dobrym kierunku?
No, zobaczymy, jak szybko będzie szło w dalszym kierunku, ale myślę, że tak. Myślę, że tak. Z, na razie gdzieś tam w kuluarach, jak rozmawiamy na temat tych akcji, to pada pytanie, a będziesz chciał sprzedawać, czy będziesz się jednak trzymał? Nie, zobaczymy, co będzie, tak?